Siema. To zaczynamy od tego, że biegniemy tu i rzucamy tego flesza. On nawet nie, nie ofleszowuje nas, jak biegniemy z nożem. Więc na przed wysokością pudełka celujemy w to i nie powinniśmy go dostać. To jest pierwszy fleszyk. Teraz tak, dwie osoby idą skarpetą i albo trzy rampą, albo jedna rampą, w zależności tego, czy ktoś idzie mida. I teraz zaraz powiem dlaczego. Zakładamy, że trzy rampa, dwie skarpeta. Tutaj wchodzą dwie skarpeta, one się praktycznie niczym nie przejmują, one tylko mają tutaj zabić. Klik, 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 klik. Jakby coś nie weszło i ktoś by tutaj wziął po prostu i zdechł, to ta druga osoba wychodzi i kończy, wypestkowuje albo po prostu jakoś zabija bez sensu. Um, dalej, tutaj można spalić cement. Cement można palić na oko, jeżeli ktoś nie potrafi palić na oko, to staje plus minus w tym miejscu jakoś, żeby mieć to zline-upowane z rogiem. Tu i na wysokości drugiego rzuca po prostu gdzieś około. No ciężko jest nie trafić generalnie, to jest strasznie duże miejsce, więc dacie radę. Um, dalej tak, smoke. Tu jest jeden, ten prosty, i tu jest drugi, już ciutkę mniej prosty, ale równie prosty. I one powinny we dwa siąść na site. Gra się pod planta, tutaj wychodzą te dwie osoby z, z tego, ze skarpety, tutaj leci plant i super cacy i wracamy, nie? I stoimy, patrzymy sobie plecy, czekamy na defa. Um, w razie czego, rzecz jasna, jak ktoś już będzie defował czy coś, to można rzucić um, na pakę takiego molo od tej kreski, po prostu dolnej, tu jest górna, tu jest dolna, tu, albo jak ktoś by chciał wychylić, to tutaj dajemy mu może flesza i on sobie po prostu świetnie radzi. Tutaj wszystko jest palone, więc cacy, ziomek, który defuje, ma przesrane. Um, I co teraz? Jest na przykład jeszcze molo na Małysza. Na Małysza, na Heaven w sumie, nie na Małysza. Jest dosyć proste, wystarczy tylko tutaj wbiec w to, się zline-upować z tamtą kreską i tu wycelować w prawy dolny róg, yy, przepraszam, w lewy dolny róg i przesunąć tak, żeby ta górna część celownika prawie stykała się, no była po prostu na styku z tą śrubką i jump throw. On powinien wylądować tu i powinien się aż roznieść tutaj, więc mega spoko sprawa. I do tego jednocześnie rzucamy na headshota. Na headshota można rzucić tutaj z łoka I on powinien też palić tutaj całą resztę tej odległości i no ja mam problem z rzucaniem go, nie jest taki prosty dla mnie. Ale mam zastępstwo na to, ustawiacie się o to i celujecie w ten drugi guziczek. Ten tutaj macie raz, dwa, trzy, cztery i celujecie w ten i jest go. I on wtedy już na pewno spali tutaj całą resztę, łącznie z boksem. Tylko uwaga, żeby was tutaj nikt nie ściągnął na blisko, nie? Pierw sobie sprawdźcie pozycję, żebyście nie wbiegali jako pierwsi z molem i o, rzucę molo i, i dupa. Nie rzucisz, bo nie żyjesz. <laughs> No, dlaczego Mateusz nie rzucił Mołotowa? Bo nie żyje! Pozdrawiam dla ludzi, którzy kumają mema. Um, jest jeszcze druga opcja, taka na, um, na to, że na przykład nie ma skarpety albo skarpeta zlikwidowała nam jednego człowieka i drugi jakimś cudem nie wychylił, bo się na przykład cyka. No to jest taka opcja, że na przykład palimy. Nie, tutaj, tutaj nie palimy. Palimy shorta. <laughs> Tak, skarpetę. Dwoma przyciskami po prostu klikamy. Dwa naraz przyciski, celujemy w ten syf. No. I powinien siąść, tutaj się palić. I um, rzucić można tutaj takiego smoka. On jest na bliżej. I wtedy łącznie z um, tym smokiem. Ciutkę go za bardzo do prawej rzuciłem, ale wsiadł tak czy siak, więc super. I tutaj można sobie jakoś klik, klik, klak, pli, pli, bomb has been planted. No. A, więc no. Tutaj walk, kilka kroków generalnie. Teraz powinien palić wszystko, dobra, okej. No więc kilka kroków. No ja mówię, no dla mnie to jest trochę cięższe, ja się postaram stąd rzucać, nie żebym na łoku nie próbował, ale po prostu ten jest prostszy i zawsze siada. No. I to by było w sumie tyle. Tam molo, tu molo, tu smoke, tu smoke albo tam smoke i tu ewentualnie molo. To zależy od tego, co się stanie na skarpecie, nie? Natomiast jeżeli jeden wchodzi rampę, to tutaj stara się grać rzecz jasna bezpiecznej, e, bezpieczniej i tak samo rzuca na headshot, pali wszystko i um, osoba z, no, z przed skarpety będzie musiała rzucić tutaj po sprawdzeniu skarpety.
Bo ta osoba nie ma drugiego mola, chyba że po prostu ktoś tu by wyrzucił dwa mola, biegnąc skarpetę. Na przykład, już wbiegacie skarpetę i wiecie, że nic tutaj nie ma, stratatata, pierdu pierdu. O super, sprawdziłem, nie ma, cyk. Masz, rzuć sobie, ja sobie wezmę tutaj ci popilnuję, żeby ci nikt nie skrócił. Nie wiem, no jakoś tak można próbować, nie? I najlepiej, żeby aimer nie, nie był z paką, tylko żeby taka jakaś osoba, nie chcę mówić brzydko, ale taka, która nie umie strzelać po <laughs> prostu, żeby zaplantowała bombę tu. Um, albo no, no gdzieś po prostu w bezpiecznym miejscu, nie? No, teraz osoby, które idą midem, nie ma znaczenia, czy idziecie tu, czy drabą, ale fajnie było, jakbyście szli tędy. Zaraz powiem dlaczego. Tutaj trzeba uważać, bo rzecz jasna C T jest praktycznie przed tym, który tu wbiega, więc już trzeba z weaponem, nawet z Free Fire'em może, jak nie boicie się, że ktoś was usłyszy czy coś, nie wiem. Możecie po prostu, musicie być uważni. Um, dalej, nakładkę, molo, wbiegacie sobie w tę kropkę, widzicie ten tutaj, ten dzyndzel wystający, to jest kawałek tej rynny, celujecie w dół, tak żeby być w jednej trzeciej. U mnie to jest tak, że akurat się styka ten dolna część celownika z tą kreską i to powinno palić całą kładkę plus cement za każdym razem. Um, dalej możecie wbiegać jakiś tutaj oj, sorry, jakiś tutaj flash może, jak chcecie, um, albo tutaj jest takie lepsze ciutkę. O, teraz. Też jest w miarę prosty, dostaje go osoba, która tu stoi, jak się boicie, jak wiecie, że ktoś tu gra czy coś. I dostaje go, no rzecz jasna, ziomek, który jest tu wcelowany, ziomek, który jest tu wcelowany, no kumacie, nie? Czacze. Cza, cza, cza. Więc tak, żeby się odbiło od boku, od sufitu i cyk. I wjazd, nie? Jak już wiecie, że tu nikogo nie ma, to stąd też możecie rzucić molo. Okej. No. Więc już wiecie, jak celować. Nie wiem, czemu tam <laughs> wycelowałem za pierwszym razem. Na tej lince, tam nie wiem, jak wy to w sumie wyliczycie. Tutaj od razu jest um, ten tutaj kąt. To tutaj jest to, to nad tym. Tutaj jest ten pręt, tutaj jest ten kąt i w tej samej linii nad wszystkim. I po prostu jest zwykły throw. No. W razie czego możecie też rzucić e, smoke'a tam. Smoke jest taki.
że celujecie tutaj w to spojenie i po prostu rzucacie, on powinien tak pięknie, ładnie siąść. Tutaj nie powinno być nic widać. Może minimalnie coś. No ale tak czy siak nie powinno być nic widać. Teraz tu lokujecie się w to, jak już jest tam smoke, tylko to w miarę szybko trzeba zrobić. I tutaj są dwie kropki generalnie. Jest jedna kropka i druga kropka i je widać stamtąd. Więc celujemy w tą drugą kropkę i ciutkę, jak mamy już na środku celownika tę kropkę, to ciutkę wyżej od tej kropki. I ten smoke powinien siąść cudownie na e, całe C T. Tu nie powinno być nic widać generalnie. Nie wiem jak wy, ja nic nie widzę. No i potem wbiegacie i pomagacie A na plecy. Sprawdzacie pozycję, sprawdzacie headshot, w razie jakby jakimś cudem ktoś tam przeżył, chociaż nie, nie wydaje mi się, żeby ktoś <laughs> dał radę to przeżyć. Patrzycie tu, możecie. No i macie site zajęty, super. To jak wam zostało jakieś molo czy coś, to tu molo, nade. Nie wiem, może jak się boicie, że ktoś tam będzie, to jest coś takiego. Może go za długo było widać, no ale kumacie czacze, nie? No. Potem jak już jest plant, to um, generalnie jak wchodzicie w dwie osoby i pomagacie, tak jedna dobrze było jakby w sumie została tutaj na midzie i wyciągała już rotujących, którzy rotują przez kładkę albo przez C T. Um, no i potem dołączają do tej jednej osoby dwie i pozostałe dwie starają się trzymać tutaj e, małysza czy coś, sajta od pleców może. No rozumiecie, po prostu staramy się już wyciągać ich, no wyciągać, no bo są frajerami czy coś, nie? Nie wiem, raczej tak.